Hey guys, it's HaiTheDev here! <laughs> Gramy w Nico's Nextbots, ale tym razem z Konfardem.
Nie ma.
Graphics quality. Czekaj, ja muszę sprawdzić, czy ty jesteś w serwerze. Okej, jesteś.
Bo dołączyłeś.
Ja pierdzielę!
Bo ja widziałem na czacie, że jest.
10 milionów death message'ów mi się pokazało. Jestem na górze. Jestem na górnym piętrze.
Kurde. Ty jesteś.
Jestem na tym takim holu. Na który wychodzą wszystkie te takie backdoory w tych wszystkich takich sklepach.
Dobra, wiem, o co ci chodzi. Ej, idę tam do ciebie.
Ja teraz jestem na parking locie.
Idiot.
Goni nas Yoshi.
Jochi. Jochi.
Yoshie.
Czekaj, a ci chodziło o Yoshi z Maro?
Tak.
Ja pierdzielę, zabił mnie.
Co? Dodali Yoshiego z Super Mario do Nico's Fardbots?
Sprawdzam. Snack, and go.
Ja myślałam, że ktoś siedział w tym aucie. O nie, o nie, o nie.
Był zaaresztowany za
O nie! O nie, Carter, Carter, kurde.
Idę do Nico's Club.
Nie, Entity 666, nie. Że, co? Do Nico's Club?
Ten tutaj właśnie gdzie ty mówiłeś.
A. Czekaj, to ja idę tam do siebie. Okej, jednak.
Co się stało?
Hey guys, it's not Quandale Dingle here. Please.
Chyba tam on jest.
Please don't Quandale Dingle hear me. Okej. Czas na Arbuz 2.
Jest Quandilguj mnie. Okej.
Arbuz!
Czekaj, czekaj, bo to...
Arbuz! Aaaa!
Nie ma.
Wiecie?
Ej, czekaj, czekaj, weź mi tak blisko siebie, zobaczysz, jak te głowy nasze się tak dziwnie będą pokazywać. Weź tak stań. A pierdzie.
White konfard.
Okej, dawaj.
Kurde. Ja nienawidzę, kiedy ja spróbuję jump slide'ować się i niechcący ten.
Strasznie dance. Flaga.
I niechcący, kurde, po prostu slajduje się. Nie! Dlaczego gonisz moje to?
Kurde, muszę kompa podłączyć. Co za gówniaki mają zamknięte tutaj? Śmierdziele jedne. O, teraz otworzyli, no popatrz.
Tak, kurde.
Zdziałało to. Czekaj, czekaj, idę do Sojdona.
Ale fajny powerbox. Ciekawe, czy będzie jakiś power outage.
Muszę podłączyć głupiego kompa.
Krater zrobił aż rozbiło.
Na bank otworzą!
Siema.
Na bank kurde otworzą! Tam jest Entity 666 i na bank otworzą. Na bank otworzą.
Idę tutaj.
Oni ją na pewno otworzą, zanim kurde.
Idę tutaj.
Okej, never mind. Przepuścili nas.
Wyłączę tego wideosata, żeby widzieć kill feed.
O nie, o nie, Carter mnie goni. Ta Siren Head 2 mnie goni. Podróba Siren Heada mnie goni.
Jakiś kurde obiekt, który jest mega, mega głośny, kurde.
Normalnie.
Dlaczego mogę stoić na tym? O siema, patrz tutaj. Kurde, ten śmietnik jest pusty, a ja stoję w powietrzu. Czaisz?
Ale fajny śmietnik.
Robi wrażenie. Imponuje wyglądem. Ale imponuje wyglądem.
Co ty robisz?
Powiedzieć.
<laughs>
<laughs> Dobra, okej, dawaj tutaj. O, albo nie, dziękuję.
Okej, jednak nie, dziękuję, nie dziękuję.
<laughs>
Do backroomsów może jak pójdziemy tam.
Nie, bo jak widzisz, nie, bo ja nie lubię po prostu w tej grze. Bo mnie tam zabiło nic, kurde.
Jeśli raz mnie akurat nie zabija nic,
Kurde, jak ja weszedłem do safe zone, poczekałem tak z 10 sekund i kurde wyszedłem z safe zone, to mi coś, nic, po prostu nic mi nie zabiło. Po prostu chyba sanity mi się wykończyło.
to po prostu nie wchodź do safe zone'a w backroomsach.
W backroomsach nigdy jesteś niebezpieczny. Nigdy jesteś bezpieczny, o.
<laughs> Jak ty kurde dziwnie wyglądasz tak od spodu. Jak ja skrouchuję i tak popatrzę się na ciebie od góry.
Jak tak głupio wygląda. Przecież jakiś gościu raz wczoraj, jak ja grałem, chciał otworzyć, po prostu weszedł w drzwi i myślał, że oni się otworzą, a miał kliknąć. I dopiero po 5 minutach się ogarnął, że musiał kliknąć.
O nie, idiot. Spierdzielaj.
Guys,
Spierdzielaj, nie jestem idiotą.
Cześć.
Okej, dziękuję.
Nie jesteś idiotą.
Nie, jesteś idiotą!
Jesteś.
Ha, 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 ha.
Chodź.
Kurde, czemu tak, czemu to... O wiemy, że o wiele łatwiej jest bhopować z takim śmiesznym FOV. Jak na serio, kurde, popatrzysz się na kogoś z boku i to kurde po prostu perfekcyjnie wygląda.
No. Patrz na to. Jak bihopujesz do tyłu, to jest o wiele szybciej. Z jakiegoś powodu. A.
Ja to akurat wiedziałem.
Widzisz? To jest trochę takie dziwne trochę. Ej, idiot poszedł se.
Na bank jak wejdę po tych schodach, to kurde będę słyszał kogoś.
Tam się pojawi.
Na bank.
O.
Okej, jednak nie słyszę, ale widzę. O ja...
Nie jestem tutaj. Ja pierdzielę.
Kurde! Znowu slajd mi się wyłączył sam.
Ja pierdzielę.
O nie.
Jeszcze blackout, fajnie. Wiesz, co jest najgorsze, że te powerboxy się tak wolno enabluje. Najgorsze.
Czekaj. Okej, znalazłem jednego.
Powerboxy się tak wolno enabluje, to jest takie wkurzające. Idę tam, gdzie zginąłem. O, jest tam.
Okej.
Będę Osiema.
Siema.
Uwielbiam ten ambient z Blackouta. On jest taki dobry. Idiot. Ja
Give me your tools right now.
No ja pierdzie.
sobie ten,
Czemu w tym blackoucie, kurde, tak trudno jest avoidować te nextboty, na serio.
bo jest ciemno.
To jest jakby te nextboty dostawały więcej IQ, jak jest ten blackout.
Ja być może. Te, jak jest blackout. No i co zrobić gówno? To są kurde ten Xbox, nie?
No ja pierdzielę, ten głupi idiota. Dosłownie to jest jego imię. Okej, ktoś tutaj chyba zenablował kolejnego.
Ma.
Okej, ktoś tu enabluje powerboxa.
Tutaj. Nie, jak się... Raz miałem takiego powerboxa, że się go enablowało całe wieki, kurde.
Okej.
Dlaczego tak było?
Okej.
Ej, czekaj, czekaj za mną.
Zobaczymy, czy tutaj jest jakiś powerbox, co można zenablować.
Tutaj nic nie ma. Tutaj patrzyłem, nic nie ma do enablowania.
Okej, dobra.
Jeden powerbox. To jest najgorsze.
Ojcie. Kurde, ja nie miałem nawet jedną milisekundy na reakcję. I kurde, on od razu tak na full speedzie na mnie przyszedł.
Oczywiście to jest zamknięte.
Ja pierdzielę.
Ale ja zrobiłem taki film. Jest!
Okej, jest.
Ej, Jungel zabił taką osobę, która się nazywa Baba. <laughs> Jungel zabił babę.
Perfekcja.
Normalnie. Widzicie, jak ten gościu kurde wystrzelił.
O nie! Scary, scary fart bot 3D. To jest takie przerażające. O! Okej. Koniec AFK. Więc macie część filmu bez konfarda. O nie, scary. Okej, nie, dziękuję.
Zaraz mnie zabił.
Okej, jesteś, dobra. Musiałem zacząć nowe nagranie. Ale scary!
Nie!
I Baldi is in my house real. Dlaczego to się nazywa No Run in the Hall? Takie coś napisał.
Okej.
Okej.
Ale scary Quanfardingu.
To jest mega dziwne.
Szkoda, że nie ma sellera w tym serwerze.
Seller. <laughs> This is so scary, what the heck? Ktoś napisał.
To nawet nie jest scary.
Sussy, a nie scary.
Nie, sussy scary.
Dobra, idę, bo mi się nudzi. Nie. Somebody will get into your house and get your toast.
O nie, o nie, o nie, o nie.
Caps locka włączyłem.
Dlaczego ja prawie zawsze teraz robię ten jump slide perfekcyjnie? Kurde, nauczyłem się. Bardziej. Znaczy, ja wcześniej się nauczyłem, tylko po prostu teraz bardziej się nauczyłem.
Nienawidzę, jak skoczysz i coś klikniesz obojętnie co, to po prostu disabluje ci się ten.
<laughs> Noob_Bob. <laughs>
Fajny Bob. Ej, może on wymyślił Bobloxa.
Ale fajne imię. Boblo. O nie, ty, o nie.
No.
Nie gonisz mnie, muszę uciekać.
Jak się nazywa użytkownik?
Proszę, oszczędź moje toasty.
Nie. White House. Po prostu ty się tepasz na moim ekranie. O kurde, zdisablował mi się sprint, ja pierdzielę. Mam to strasznie. White House.
No.
Kurde, jakie to jest wkurzające, jak ty się disabluje bez żadnego powodu sprint. I dotknąłem cię.
Nie, nie dotknąłem.
Co my robimy? O nie!
Ta gra w ogóle nie jest scary.
Safe zone.
Patrz, jakie to jest scary normalnie. To jest sussy scary. Skeletons. Funny scary. Scary edition.
Da nam idealny moment, żeby zjeść paluszki.
<laughs>
<laughs>
Top 10 najidealniejszych momentów, żeby zjeść paluszki.
Ej, weź mi tak. Czekaj, stój w miejscu.
<laughs> Noob Bob.
<laughs>
<laughs> <laughs> Ja pierdzie. Czemu? Gościu, ten 120 FOV jest perfekcyjny.
Ja biorę sobie FOV 500.
O nie, scary moment.
Ale straszne. Robi wrażenie.
Ale scary i... A! Okej.
Z jedną sekundę, kiedy się pojawia taki tekst i HiDave.
Carter, kurde, po prostu przeszedł prosto obok mnie. Na serio. Spierdziulaj, spierdziulaj, kłanduś, dinguś.
No running the hall. Dlaczego to się nazywa No running the halls?
Czekaj. Czemu ktoś...
Dlaczego ten gościu jest taki dziwny? Patrz na czat, kurde.
Czemu gościu, kurde... Czemu ten gościu ciągle mówi o tobie?
Nie wiem.
Co to jest?
<laughs> Nie patrz na dół. Nie patrz na niego na dół.
To wyobraź sobie takie co... Wyobraź sobie Nico's Nextbots, ale to jest takie wysokie, co jak patrzysz się do dołu albo do góry z tym takim FOV.
O nie. To takie dziwne.
Muszę uciekać. O nie.
Wiesz, że ten jumpscare zamknęli. Wiesz, że jumpscare kratera to jest ten Kratbot Alarm Sound?
To fajnie.
Chyba, nie.
Jestem chyba dead.
Nie. Panda Eagle. Guys, it's Panda Eagle.
Juba bim bum baraka szlaka pika raka puka raka pika laka puka szaka raka pipa bum. Scary Game 3D. Welcome to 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 Scary Game 3D.
Nie, krater.
O nie, Siren Head nas goni.
No podróba Siren Heada. <laughs>
Ej, czy powinienem zenablować se jumpscary?
Nie wiem. <laughs> Jak chcesz. Ja sobie nie enabluj, bo mi się nie chce. By the way, jak wejdziesz, jak klikniesz...
Czekaj, zrobię screenshota, czekaj. Zrobię screenshota. Zrobię.
Uwielbiam, że możesz bhopować nawet jak nie biegasz. Ale to jest 10 razy trudniejsze. Więc nie polecam. Nie polecam, Adam Makłowicz.
Polecam, Adam Makłowicz.
Nie polecam, Adam Makłowicz.
Pisałem.
Ja kurde przeszedłem tuż obok tych nextbotów.
No.
Okej, to by było na tyle. Kończymy ten film teraz. Do widzenia. Dawaj łapkę w górę i subskrypcję. Subskrybuj mnie teraz, albo cię zabiję.